Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Znowu po dłuższej nieobecności. Za każdym razem obiecuję sobie, że będę nagrywać te filmiki systematycznie. Niestety nie ma we mnie systematyczności, ale też tym razem ta przerwa była spowodowana sytuacją, która ma miejsce u naszych sąsiadów na Ukrainie, czyli wojną. Zastanawiałam się, czy kręcenie tych filmików w obliczu takiej tragedii nie będzie jakimś takim nietaktem. Ale tak jak tu napisała mi jedna z pań, te filmiki stanowią dla niej taką odskocznię od rzeczywistości. Dla mnie, przyznam, również. Bardzo, bardzo lubię kręcić te filmiki i pokazywać Wam, co sobie wymyślam. Także postanowiłam, że będę je nagrywać. Pokażę Wam, co mam przygotowane na tegoroczne święta wielkanocne, a pieniądze, które wpłyną mi za te filmiki na konto, przekażę na pomoc Ukrainie. Tak więc zaczynam dzisiaj od bardzo prostego, bardzo łatwego i bardzo taniego, taniego wianka, takiego jeszcze nieświątecznego, takiego na okres przedświąteczny. Coś takiego. Wianek wykonany praktycznie z samych naturalnych, naturalnych składników, gdyż ci, co oglądają moje filmiki, wiedzą, że takie dekoracje lubię najbardziej. Nie lubię, chociaż nie, nie zarzekam się, ale nie, nie bardzo lubię wprowadzać do domu, do wnętrz sztuczne, sztuczne rzeczy. Wolę właśnie takie naturalne, to co nas otacza z przyrody wykorzystywać. Bardziej mnie to pasjonuje i w zasadzie takie chyba są teraz trendy, bardziej takie ekologiczne, naturalistyczne. Także staram się wykorzystywać wszystko z przyrody, która nas otacza. Dzisiaj taki wianek wykonany na pędach, na pędach brzozy. Tutaj trochę dodałam bukszpanu, jak, jako taki trochę zieleni budzącej się, budzącej się właśnie do życia. Tutaj jeszcze stare, stare zeschnięte trawy z ogrodu wycięte. No i ten złociszek taki zakupiony w sklepie internetowym. Wrzucę Wam w opisie link do sklepu. Akurat ten złociszek jest, nie jest drogi, jest tani, kosztuje trzynaście złotych taka, taka dosyć spora, spora paczuszka i na pewno jej nie wykorzystacie do tego wianka, także można będzie z niej jakieś inne jeszcze dekoracje zrobić. A wianek oczywiście w okresie świątecznym możecie przekształcić w wianek świąteczny, dodając trochę, wklejając w niego trochę jajeczek, trochę piórek i zrobi się Ze zwykłego wianka wianek świąteczny. Jak wykonać taki wianek? Oczywiście udajemy najpierw się po pędy na spacer, po pędy brzozy. Jak już mamy pędy brzozy, utnijcie sobie takie dosyć długie gałązki. Tutaj mam chyba dwie gałązki i zrobię sobie taki pierwszy, pierwsze okrążenie z tych gałązek i już mam w zasadzie te, pierwszy taki korpus zarysowany, taki pierwszy ring. Związuję to sobie drucikiem. Te gałązki brzozy są bardzo, bardzo giętkie, bardzo plastyczne. Tylko od razu po prostu po przyniesieniu musicie je, musicie je sobie posplatać, bo później robią się już suche i zaczynają się łamać, także jest potem już problem z takim, z takim powyginaniem go. Te grubsze musimy trochę tak sobie nagiąć, żeby nam się, żeby nam się taki zrobił równy okrąg. I jeszcze raz sobie tutaj szczepiam. I mam taką główną podstawę, do której będę po prostu dokładać, dokładać gałązki. Tutaj sobie jeszcze, jeszcze w tym miejscu sobie zwiążę trochę drucikiem, żeby poskromić te gałązki. A ja tam jeszcze Wam nie powiedziałam, w swoim wianku, w swoim wianku dodałam, teraz jeszcze tu sięgnę go, dodałam suszone, takie miałam fajne suszone, suszone białe róże. A jak nie macie takich suszonych kwiatów, myślę, że bez tego wianek również się doskonale obędzie. Także nie jest to jakimś takim wymogiem. I mam tu taką, taką sobie niezarówną na razie, na razie taką podstawę tego wianka. I będę sobie po prostu dokładać, dokładać następne gałązki. To już sobie jakoś tam przekręcam. O.
W zależności od tego, czy chcecie ten wianek bardziej, bardziej grubszy czy cieńszy, dokładacie tyle, tyle gałązek, ile chcecie. Ja już przekładam te gałązki przez gałązki, nie wiążę, nie wiążę za każdym razem drutem. Trzeba naginać, bo bardziej, bardziej te, ten wianek układa się w takie jajo, więc jeżeli chcemy, chcemy okrągły, to musimy te gałązki trochę tak ponaginać, żeby nam wychodził taki bardziej okrąg. I tam, gdzie uważam, że potrzeba, szczepiam, szczepiam te gałązki znowu. O, już zaczyna się tutaj coś kształtować. Jeszcze sobie zwiążę w tym miejscu. I powstaje mi taki, taki okrąg. Oczywiście tu sobie jeszcze trochę nad nim popracuję, powyginam te gałązki, żeby jak najbardziej chcę, żeby akurat szedł mi ten wianek w okrąg. Nie chcę takiego jaja, aczkolwiek takie jaja w okresie świątecznym też będziemy robić. Także przygotujcie sobie gałązek, ale na razie chcę, żeby ten wianek był okrągły. I dokładam następne gałązki. Na siedząco trochę niewygodnie mi się, niewygodnie mi się robi ten wianek, ale już tak się usadowiłam, więc tak już go tutaj dokoń, dokończę. O. Dokładam gałązek, tutaj znowu go zwiążę. Taki dosyć zróbcie luźny ten wianek ażurowy, żeby było gdzie te, te słomianeczki sobie powklejać. Może macie jakieś inne słomianki ze swoich zapasów czy zbiorów, również można je, je powklejać, czy jakieś inne suche kwiaty.
Jeszcze tutaj go związuję. No niestety w paru miejscach trzeba, żeby te gałązki się trzymały, to w paru miejscach trzeba go związać. Część gałązek przeplatamy między tymi pozostałymi gałązkami. O, i jeszcze w jednym miejscu go zwiążę i mam taką podstawę, podstawę do tego mojego wianka. I w zasadzie już najgorszą, najgorszą pracę w tym momencie macie zrobioną. Teraz pozostaje tylko wianek wykończyć, czyli wkładamy sobie gałązki między te pędy brzozy, wkładamy sobie parę zielonych gałązek, przyklejacie klejem na gorąco słomianeczki, jakaś wstążeczka czy kokardka i jest gotowy wianek na okres taki przedświąteczny, a przed świętami dołożycie mu parę jajek, piórek i jest wianek świąteczny. Jeżeli Wam się filmik podobał, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia.